Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać ciuchy, które ostatnio sobie nakupowałam. Większość z nich kupiłam w Szwajcarii lub w Niemczech. Część pochodzi z włoskiego outletu i część z angielskiego charity shopu, <laughs> także będzie to taka mieszanka. Musiałam troszeczkę wymienić swoją garderobę z racji tego, że schudłam ostatnio całkiem sporo i zmieniłam rozmiar, tak o półtora, dwa rozmiary, stąd też musiałam kupić sobie całkiem sporo spodni, no bo to jest rzecz, po której szybko widać, że się robi za duża. Także troszeczkę tych rzeczy będzie, nie przedłużam, zaczynamy. Zaczniemy może od butów, bo leżą tu tak na wierzchu i to są buty, które ja kupiłam na Zalando czy Zalando, w zależności od tego, jak <laughs> wymawiamy, czy po niemiecku, czy po polsku. I to są buty z Pier One, to są buty skórzane. Takie sandały na obcasie, potrzebowałam tego typu butów właśnie w takim cielistym kolorze i takie sobie zakupiłam i są fajne, bo powiem Wam, że jak na tę wysokość, przez to, że mają taką małą koturnę, to są naprawdę dość wygodne i dość stabilne. Ja nie jestem mistrzem chodzenia na szpilkach, także dla mnie takie buty jak najbardziej się nadają i kosztowały one 65 franków. Ja nie wszystkie ceny pamiętam, ale postaram się jak najbardziej po prostu oddać rzeczywisty koszt zakupu tych wszystkich rzeczy. Jak już jesteśmy przy butach, to mam tutaj jeszcze Skechersy, które kupiłam we włoskim outlecie i to są po prostu takie skechersowe baleriny i one kosztowały chyba 25 albo 30 euro, coś takiego. Są niesamowicie mięciutkie, tak jak to Skechersy, ale niestety tutaj ta część, ten szew bardzo mnie obtarł i mam teraz jakiś taki drobny lęk przed ubraniem ich ponownie. Mam nadzieję, że się z tego lęku wyleczę, bo chciałabym je jednak nosić. Nie cierpię kupować rzeczy, które potem są mi nieprzydatne i których nie noszę. Także trzymajcie kciuki, żeby mi przeszło, ale póki co cały czas mam jeszcze drobne obawy. I żeby skończyć temat butów, również Skechersy to są takie sandały, które z kolei znowu, no nie wiem, czy są trafione, bo jeżeli chodzi o mnie i o sandały, to ja mam z sandałami bardzo duży problem, mianowicie wszystko na bosą stopę zaczyna mnie obcierać, a wiadomo, że tego typu sandały to nie jest coś takiego jak szpilki, co się zakłada na jakąś specjalną okazję i się w tym stoi 2-3 godziny i przestaje. <laughs> Tylko to mają być sandały, w których się na przykład łazi przez 10 godzin, zwiedza coś i tak dalej i to ma być super wygodne. Wydaje mi się, że one super wygodne są, aczkolwiek jak już przyjechałam do domu i je przymierzyłam jeszcze raz, to stwierdziłam, że one naprawdę słabo <laughs> wyglądają na stopie, więc powiedzcie mi koniecznie, co o nich myślicie, bo póki są jeszcze nienoszone, to mogę je w jakiś sposób spożytkować, mogę je gdzieś odsprzedać, czy cokolwiek z nimi zrobić, a później już naprawdę się no nie da nic z tym zrobić. One też kosztowały coś około 30 euro.
Jeśli chodzi o następne rzeczy, to mam też dwie pary okularów. Potrzebowałam okularów przeciwsłonecznych i zdecydowałam się na okulary takiej marki Hawkers. Nie wiem, czy tak to się czyta. I to jest niedroga marka. Dwie pary kosztowały 50 euro, bo była jakaś promocja, że jak się kupuje jedną, to druga jest za darmo, ale te promocje są non-stop, więc myślę, że rzeczywista cena takich okularów to nie jest wcale 50 euro. I będziecie teraz widzieli siebie, <laughs> ale tak wyglądam w tych pierwszych. To są takie okulary rose gold jakby. I tutaj mam jeszcze drugą parę takich niebieściuchnych, sportowych okularków. Te okulary przychodzą do nas bardzo fajnie opakowane. Te niebieskie są w takim woreczku i w takim sztywnym kartonie. Natomiast te rose gold przyszły w takim właśnie etui. I ja po prostu noszę sobie te okulary w tym etui, w zależności od tego, które akurat chcę ubrać, to te sobie tu wsadzam, bo obie pary tutaj pasują. Jeśli chodzi o rzeczy nieciuchowe, ostatnią rzecz nieciuchową to jest to bransoletka ze Swarovskiego. Nie wiem, czy pamiętacie, ja w filmiku, w którym mówiłam Wam, co dostałam na obronę, pokazywałam Wam zestaw, który dostałam od Tomka. To też był Swarovski, składający się z takiego dużego kryształku zawieszonego na bardzo cienkim łańcuszku i kryształkowych kolczyków. I to jest rzecz właśnie idealnie pasująca do tej kolekcji. I to jest bransoletka, która nazywa się Tenis. Zobaczycie ją dokładniej na zbliżeniu. Także ją sobie kupiłam i ona kosztowała 120 franków chyba. Wiem, że na pewno była tu tańsza niż w Polsce. W dodatku w Polsce nie było już tego koloru, który chciałam. Dobrze, teraz przechodzimy do ciuchów. Zaczniemy od spodni, które są ze Springfielda i które pochodzą z tutejszego Zalando czy Zalando. To jest pierwsza para i to są takie spodnie w kolorze takim piaskowym. Tak ciężko mi <laughs> będzie Wam je pokazać, ale też zobaczycie na przebitce. Mają takie tutaj małe kieszenie, to są takie klasyczne po prostu materiałowe spodnie i one kosztowały chyba 40 franków. I ze Springfielda kupiłam sobie również spodnie granatowe, które naprawdę lubię, w takim samym stylu, też z taką kieszonką, też klasyczne materiałowe spodnie i również kosztowały one 40 franków. Dalej mamy zestaw z Anglii, który kupiłam właśnie w Charity Shopie, czyli w Lumpeksie. I to są spodnie z Pumy, leginsy, za które dałam 1 funta i bluza w takim stylu, w jakim bardzo chciałam bluzę mieć, czyli z taką koronkową górą, z takimi tutaj przeszyciami. I ta bluza właśnie niestety zapomniałam, kosztowała 6 albo 7 funtów, coś takiego.
Albo 5, no coś w tym stylu. Dalej mam rzecz z AliExpress. <laughs> Zapragnęłam mieć białą sukienkę i strasznie podobał mi się taki trend, który jest teraz wśród sukienek na no taką już maksymalizację po prostu koronki. I przez to, że ona jest taka koronkowa, to ciężko mi ją teraz zawiesić na wieszaku, więc chwilę to trwa. No i przeglądałam ofertę właśnie AliExpress i znalazłam taki troszeczkę ideał, ale to już jest naprawdę przegina koronkowa. I postanowiłam zaryzykować i ją kupić i powiem Wam, że jest naprawdę bardzo fajna. Jak widzicie, cała jest zrobiona z koronki. Tutaj pod spodem ma taką cielistą halkę i tu ma zamek. Ta halka jest również przecięta i jest podpięty pod nią zamek, więc to się łatwo ubiera. I ona kosztowała 23 dolary. Jestem z niej zadowolona. Jak na koronkę to nie jest to wysoka cena i jak na te ceny to ta koronka ma dobrą jakość, bo mówi się, że po koronce bardzo łatwo poznać jakość. Ja niestety mam inne doświadczenie. Miałam niedawno przyjemność mierzyć takie dość drogie, jak na moje standardy, sukienki koronkowe i one były bardzo sztywne i przepaskudne i wcale nie uważam, że droga koronka jest lepsza od tej taniej. Tu mam następną rzecz z Zalando i to jest również sukienka. To jest sukienka znowu biała z Topshopu. I to jest zwykła bawełniana sukienka, ojej, można powiedzieć, że taka plażowa, ale jest w niej coś niezwykłego, bo ma tutaj takie wykończenie koronkowe, ma mocno odsłonięte ramiona i fajną bardzo długość rękawka. Także naprawdę mi się ta sukienka podoba. Bardzo długo się na nią czaiłam, w końcu zdecydowałam się ją sobie kupić i ona kosztowała 50 franków. Dalej mam jeszcze spodnie. Spodnie z Massimo Dutti kupione w Niemczech za, nie pamiętam, 35 chyba, 35 euro. To są takie spodnie w kolorze buraczkowym, moim zdaniem bardzo fajnie wykonane. Mają taki fajny, mięsisty, dobrej jakości materiał, lekko rurkowate, nie takie super obcisłe, ale dosyć rurkowate. No i co tu więcej pokazywać? Kieszenie mają takie klasyczne, bardzo fajne. To moje pierwsze spodnie z Massimo Dutti, ale myślę, że będę z nich zadowolona i że długo mi posłużą. Kolejne spodnie to spodnie z Zary. Kosztowały 40 euro, kupiłam je w Niemczech i to są takie spodnie w stylu takim troszeczkę motocyklowym. Mają dużo różnych zamków w kolorze kaki. Mają takie nietypowe kolanka, tutaj też zamek przy kostce. No i moim zdaniem są fajne. Jeszcze ich nie nosiłam, bo czekałam na haul. <laughs> Już mogę w końcu zacząć je nosić. I ostatnie spodnie, jakie mam, to spodnie, które pochodzą ze szwajcarskiego Mango. I są to spodnie takie troszeczkę No miałam po prostu kaprys, żeby sobie takie spodnie kupić. Nie wiem, czy będę w nich tak na co dzień chodziła, bo może jestem zbyt mało odważna, bo są to spodnie z takiego pseudo lateksiku. Nie wiem, czy to będzie tu dobrze widać. Klasyczne po prostu czarne rurki z takiego właśnie pseudo lateksiku. Z takimi klasycznymi, zwyczajnymi kieszeniami. I to wszystko. Myślałam, że jest tych rzeczy tak strasznie dużo, <laughs> a jak widzicie, uporaliśmy się z tym bardzo szybko, także myślę, że powinnam iść na kolejne zakupy, wszystko na to wskazuje. Dajcie znać koniecznie, co z tymi sandałami i ogółem dajcie znać, co z tych rzeczy Wam się podobało. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście kciukujcie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę za dziś. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!